Dobry wieczór Państwu, Mateusz Cebula, jak zwykle w samym sercu wydarzeń. Znajdujemy się w tym momencie przed więzieniem Alcatraz, w którym więźniowie traktowani są niezgodnie z zasadami humanitaryzmu. I dzisiaj przypłynęliśmy tutaj właśnie tą łodzią, aby zapobiec tym działaniom i doprowadzić więzienie do porządku. Pamiętajcie, uwaga, zawsze daje radę. Zapraszam! Jak pewnie Państwo zauważyli, nie ma dzisiaj ze mną mojego pomocnika, bo po ostatnim razie niestety przesadził z skradzionym winem i przez to nie mógł się pojawić w dzisiejszym odcinku. Także mam nadzieję, że Państwu nie będzie to przeszkadzać, ale odcinek będzie równie ciekawy, więc lecimy do więzienia. A powiem Państwu tak, ja się nie zgadzam z tym, co tu się dzieje, po prostu...
Mieciu, znowu tutaj jesteś. No idź tam do środka, przecież ty musisz tam, idź se tam zamieszkaj na spokojnie, tam masz kwaterkę.
Ja! Tak, tak.
Halo?
Idź tam na spokojnie. Nieważne. Dzień dobry. Dzień dobry.
Poczekaj pan chwilkę. Dzień dobry, uwaga, Garry's Mod. <laughs> Ja pierdolę.
Jusza.
Dobry wieczór, uwaga, TVN. Nie. Dobry wieczór, proszę pana, uwaga, Garry's Mod. Przypłynąłem tutaj łodzią razem z kamerą, aby zapobiec
Mhm.
metodom stosowanym w tym więzieniu, rozumie pan? Więzienie traktuje ludzi tutaj nieodpowiednio i proszę mi tutaj zaprowadzić w tym momencie do tego więzienia. No proszę pana, także tak jak mówię.
Ale proszę pana, skąd pan się to w ogóle, skąd ta łódka? Dlaczego pan tutaj w ogóle jest?
A jak to dlaczego?
To może...
Mów, powiedziałem panu przed sekundą.
Ale proszę pana, nie miał pan w ogóle żadnej...
Czekaj pan, muszę przedstawić.
Maciejku, proszę idź z tym kotkiem na razie.
Dobra. Pana nie za
Ale
Ale czy...
blisko?
ruda!
Nie za blisko?
Ale to jest ruda!
O mój Boże, trochę za blisko, czekaj, oddal trochę.
Dobrze.
To jest przybliż, to jest przybliż, nie.
A, no tak.
Dobra.
Dobrze, proszę pana.
Maciejku, proszę idź na spokojnie z koteczkiem, daj go na spacer.
A tata, ale ja nie chcę.
Mówiłem coś.
Proszę pana, co pan robi? Proszę pana, co to jest?
Masz z gówna! A! Mój stary!
To jest Maciejek, to jest Maciejek. Proszę się nim nie przejmować.
Dobrze, proszę pana, kontynuujmy.
Dobra. Skąd pan w ogóle się tutaj znalazł? Nie znalazł pan w ogóle żadnego tego, nie napisał pan żadnej ankiety, nic ten, żebyśmy pana przyjęli.
Proszę pana, wie pan co, to jest uwaga Garry's Mod. My nie słuchamy, my po prostu przypływamy, rozumie pan? Tak naprawdę byliśmy ostatnio u takiego jednego miliardera, który promował patologię. No i proszę pana, nie słuchali...
Co się stało?
Dobrze.
Jaką patologię? O czym
Nie
Gdzie jest
pan mówi?
słuchaliśmy, nieważne, ale ja mówię o czym innym.
Maciuś? Gdzie jest Maciuś?
Proszę pana, proszę mnie w tym momencie
Gdzie jest Maciuś?
Tam w budynku jest Maciuś.
Proszę mnie w tym momencie, proszę pana, zaprowadzić do więzienia, bo ja muszę zobaczyć, jak wy
Dobrze.
No dobra, dobra, no to zapraszam.
tutaj robicie. Bardzo chętnie, proszę pana, zobaczę tą patologię.
Proszę tu na górę. Jedziemy na górę, raz, dwa.
Musimy zaprzestać, rozumie pan, takim działaniom.
Dobra. A, to zaprzestać. Tam nie wiem, jakieś wybuchy. No, Maciej chyba trochę znowu przesadził.
Tu rozumiem, coś strażnicy.
Tak, to na przykład tutaj akurat no, to jest, jakby to powiedzieć, mój piąty dzień w pracy, więc no, jestem jeszcze za bardzo nieoswobodzony, nie, Boże, nieoswojony z tym miejscem.
Dobrze, już zapisuję.
O, tutaj <clears throat> jeden z więźniów akurat sobie idzie. Tutaj jest to Robert.
Czemu pan ma taką dziwną chrypkę, ma pan chyba.
<clears throat> No mam jedną, no niestety, no dzisiaj taka pogoda.
Panie, co pan tu robi? Panie, co pan tu robi?
A to jest ten,
Nie należy pan do tego więzienia.
on jest reporterem, on jest reporterem.
Proszę pana, proszę się do mnie nie odzywać, dobrze?
Wyjdź stąd.
Robertson, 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 proszę iść na chwilę. Robertson, naprawdę.
Nie, nie pójdę. Dobrze, już.
Powiedziałem coś.
Proszę pana, wie pan co to jest? Co to się dzieje?
Patologia z tymi więźniami, nieważne, proszę za mną.
No właśnie, proszę pana, i ja tutaj przypłynąłem, żeby to zatrzymać.
A jakby pan po prostu wiedział, ci więźniowie tak po prostu głupieją. Dobra, tutaj jest garaż. Można by powiedzieć, tak my to nazywamy, a tak w zasadzie tu już niczego nie ma. O, jedynie tylko, jak widzi pan, strażnicy. Akurat trochę jest tutaj izolowane.
Proszę pana, może mi pan powiedzieć łaskawie, co to jest?
Ostatnio było tutaj 3 ataki terrorystyczne.
Dobrze, proszę pana, nie, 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 poczeka pan sekundkę. Proszę bardzo, proszę państwa. Proszę sobie powiedzieć, co państwo o tym myślą. No, ja myślę o tym tylko jedno. Także możemy iść dalej. Co tu mamy?
Nie wiem.
Co się panu dzieje? Co się panu dzieje?
Jak to śmierdzi!
Dobrze się pan czuje? No, <laughs> proszę pana, <laughs> to jest...
Nie, ja stąd wychodzę.
Wie pan. O! O, piweczko. Ach, dobra.
On jest nienormalny. Dobrze.
Dobra. Dobra, chodź pan, idziemy na górę.
Proszę pana, co to jest za przejście?
O! Proszę pana, bo mnie wykręciło na drugą stronę.
Nie dziwię się.
Słyszę.
Nie dziwię się po tym.
Proszę pana, o, tutaj się wchodzi na górę.
Proszę pana, to jest kuchnia, rozumiem.
Niech pan poczeka, bo nie mogę do pana dojść jakimś cudem.
Czy widzi pan do cholery jasnej ten grzyb? Widzi pan go?
Tak.
Widzi pan ten grzyb?
Proszę.
Widzi pan ten grzyb?
Tak.
I wy w czymś takim gotujecie.
Tak.
Ja spróbuję tego arbuza.
Niech pan spróbuje.
Pan zobaczy, rzucę go o ścianę i nawet się nie rozbije, to nawet...
Smacznego panu.
Ja nie wiem, jakie wy tu macie arbuzy.
O, akurat tutaj pan kwarantanna jest w tamtej części, więc proszę się nie przejmować. Dobra, tutaj stołówka.
No chyba pan żartuje.
Gdzie... Tak, stołówka.
Gdzie są wszyscy więźniowie, tak proszę pana, tak właściwie?
Część ma kwarantannę, a część jest w celach.
Znaczy, proszę pana, ja rozumiem, że to jest najbardziej strzeżone więzienie na świecie, no ale proszę pana, no. No, proszę pana.
No tutaj jest na przykład są odpowiednie cele.
Proszę pana.
No.
Co to jest?
Co? Woda. Czemu tam ktoś się strzela?
Matko Boska, co tam się dzieje? Czemu tam jest Putin? Co tu się dzieje?
Co tu robił?
Dobrze, proszę pana, ja z tego nie skomentuję tej sytuacji. A co, a pan co?
Nieważne.
Halo, żyje pan? Chyba nie.
To jest jeden z ochroniarzy.
A czemu on się nie odzywa?
On stracił język po jednym z jednych ataków terrorystycznych.
Zobaczmy, jak wygląda cela. Typowa cela. O, zamknę tutaj tego pana.
No niech pan go zamknie.
Rozumiem. Jakiś tu kibelek. No, mogło być gorzej. A to jest izolatka czy cela, panie?
To jest cela.
Cela.
Czekaj pan. Niech ja muszę się tutaj. Gdzie pan jest? O, dzień dobry.
Proszę państwa, zobaczmy tutaj celę.
Wróciłem. No tak jak pan widzi, tutaj malutkie łóżeczko i kibel, to tylko możemy na to dać. To jest po prostu strzeżenie i tyle.
Jezus! Jezus! Co to jest? Proszę pana.
To jest jeden z robotów elitarnych. Patrolują tu bardzo często.
A co tu jest?
No, tutaj są izolatki.
A, rozumiem. Dobrze.
No i tutaj mamy na przykład coś takiego. Tu są prysznice, tutaj szczególnie
Ja muszę, proszę pana, zbadać ilość kamienia.
są... Jasne, niech pan zbada.
A zobaczmy, proszę państwa, poziom kamienia. No, z 60% na pewno. I w czymś takim się myją, tak ludzie?
Ta,
Ja nie komentuję, proszę pana, tego. Ale dobrze, tu rozumiem pralnia.
ta, pralnia. Niczego tu ważnego nie ma, proszę pana.
Nawet moja matka nie ma tak brudnych pralek. Dobrze, proszę pana, wie pan co, ja nie wiem, my chyba zamkniemy to miejsce, tak mi się wydaje. Ale...
No nie, pan raczej nie zamknie tego miejsca. To musi być zgoda.
No, proszę pana, zobaczymy. Także, no...
No jeszcze tylko tego brakuje, żeby pan przeprowadził jakiś wywiad z więźniami.
O, otworzyłem wszystkie cele.
No na tym to polega. Niech pan zamknie, proszę. Zamknij pan.
O, zamknąłem. Proszę pana, proszę do mnie nie strzelać, co pan robi? Dobrze,
Gdzie pan idzie? Przy tym... Aha, bo tutaj jeszcze jest to miejsce.
O, co tu jest? O, tu coś można otworzyć. Panie, ja tam otworzyłem coś.
Tak.
Co tu mamy?
Tutaj jest wyjście na zewnątrz.
Jakieś podwórko. No, więc tak jak mówię, proszę pana, ja tutaj muszę zamknąć znowu, tak? Dobrze. Tu zamknę te drzwi.
No dobra.
No.
A chce pan jakieś te, nie wiem, przeprowadzić jakiś wywiad z kimś?
O, bardzo chętnie z jakimś więźniem, tak, bo podobno tu są tortury.
No dobra, nie, bo tutaj jest kilku więźniów. Niech pan poczeka, jak kogoś.
Jak kilku, proszę pana, to jest ogromne więzienie, jak kilku więźniów.
Ale mówię, kilku więźniów aktualnie jest na zewnątrz.
Wykryto zagrożenie.
Co pan robi?
Wykryto zagrożenie.
Halo.
Nie.
Wykryto zagrożenie. Wykryto zagrożenie.
Nie, nieważne, nieważne. To jest, czasami się psują roboty.
O, tu rozumiem, że spacerniak.
Spacerniak, tak jak mówię, większość więźniów jest na kwarantannie.
Mhm. A z czego powodu ta kwarantanna, z jakiego?
Tak. A ostatni był rozsiew choroby.
O, tam jakieś ścieki, proszę pana, co to pan jest? Co tam jest?
Tak.
Jezus!
Dzień dobry.
Ziutek!
Kto? Jestem Włodzimierz Biały.
To jest, tak, Włodzimierz akurat.
Pan wygląda jak ziutek, ale dobrze.
No cóż ja poradzę.
To...
To czasami tak jest.
Ale fajna łódka.
Żyje pan?
Przepraszam, że panu dobrze?
To ja poleżę. No dobrze, proszę pana, ale powie mi pan, dlaczego wy tu macie takie piękne łódki?
Może pan wyjść z mojego domu.
To są szczególnie
Bardzo chętnie.
łódki dla rybaków. Dobra, tutaj jest takie wyjście, żeby...
A proszę pana, może mi pan powiedzieć... Aha, dobrze.
Tak? No tutaj są, widzi pan, patrol jest.
Nie, już nieważne nic. Kurczę, mogłem przepłynąć od drugiej strony, byście mnie nie zauważyli, sam bym to pozwiedzał. Nieważne.
No dobra, no to idziemy, teraz jesteśmy od drugiej strony. Tutaj jest znowu spacerniak, kolejny.
Taki mały spacerniak pod kontrolą, pod kontrolą.
Trochę dużo tych spacerniaków.
O, co otwierasz bez pozwolenia?
Bo widzę, że to jest wyjście, ale dobra.
Chcę pana oprowadzić.
Dobra.
A proszę pana, tak właściwie to dlaczego więzień tam może tak chodzić? On nie miał być w celi?
No, proszę, to jest akurat Włodzimierz, który nie miał choroby, jest akurat ten i może chodzić,
Ale on nie powinien nawet jest, ale on nie
Jestem taką elitą.
ale
powinien sobie chodzić, on powinien być w celi.
Mam swój prywatny domek.
pan nie wie jeszcze, bo ja panu nie powiedziałem. To jest człowiek z elity, tu jest hierarchia.
No dobra, proszę pana, no i co teraz?
No i no, pan może sobie z nim przeprowadzić wywiad, więc życzę powodzenia. Ja w takim razie
Może pójdźmy do mojej celi. Mojej starej, dawnej celi.
Dobrze, proszę pana, dobrze. Dobrze, proszę pana, to ja tutaj jest.
ja was tylko zaprowadzę tylko. Zaprowadzę was.
Jasne. Jasne,
Niech pan
Gdzie tutaj?
jasne.
tutaj proszę. To chyba nie tu.
Ale my tu byliśmy już.
A to nie to.
To nie tu.
Już zapomniałem, tak dawno tam nie byłem.
Chodźcie tutaj na górę, bo tutaj trzeba się przecisnąć.
O. O, tu coś jest.
Tutaj jest, proszę
Tu jest
Proszę pana, a co tu się dzieje?
pana, tutaj jest kwarantanna.
tu jest kwarantanna. Kwarantanna.
O, rozumiem.
Tutaj jest mój domek. O, chwilę.
O, dobra, proszę tam wejść.
O, tutaj.
Ja was będę tu pilnować, gdyby ktoś miał atakować.
Ja muszę...
Bo są zamknięte wszystkie cele, czekaj, otworzę ci.
O, jasne. O, proszę.
Tutaj jak widać, brak jest.
Dobrze, proszę pana, no to ja przeprowadzę tutaj z panem wywiad. Proszę otworzyć.
<laughs> Już się otwiera, nie wiem.
Niech pan wejdzie.
Dobrze, już proszę pana, poczeka pan, bo ja muszę wziąć kamerę.
A oświecę światło.
Dobrze, to pan chyba zabezpieczył. Dobrze, proszę pana, proszę mi tutaj opowiedzieć. Proszę pana, proszę mi opowiedzieć, co pan myśli o tym miejscu? Jak pana traktują?
Ze związku, że jestem elitą, uważam, że
Traktują pana jak?
bardzo dobrze.
No rozumiem, bo ja słyszałem tutaj o, wie pan, o torturowaniu, o duszeniu i o takich tam rzeczach.
Nie, nie było tu niczego takiego.
Mhm. Proszę pana, wie pan co? Bo te drzwi są chyba zamknięte.
Wiem.
Halo!
To było specjalnie zrobione.
Dzień dobry.
Otwieraj pan. O nie.
O, no i łatwo.
<laughs> Dobra, spisałeś się znakomicie,
O nie.
Dobrze, to świetnie.
Włodzimierzu. Możesz teraz być jeszcze wyższą elitą.
O nie.
No.
Dobra, to leć tam.
Otwierać.
<laughs> Teraz pan sobie tu poczeka.
No, to popilnuj go tutaj. Niech poczeka.
Ale co jest?
Jasne.
Ale nie popełniłem przestępstwa.
Ale pan wtargnął na teren zastrzeżony.
Ale ja mogę tu wchodzić.
Tego nie tolerujemy. Nie napisał pan żadnej ankiety.
Ty pan co? Ja panu powiem tak. Do jasnego ja.
Jeszcze raz mi wejdziesz w drogę, to pożałujesz. O cholera! Matko Boska Świętojańska! Bogowie, diabły, pierdolone, zwierzę się... Szybko, szybko, szybko do łódki, do łódki, do łódki. O. Nie, to nie ta łódka, to nie ta strona. Jest, okej. Udało się. Szybko. Nie goni mnie już. Szybko do wyjścia, do wyjścia. Szybko, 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 gdzie tu jest wyjście? Szybko. O, dobra, uciekam.
Proszę pana.
Carry me, Death Row!
Co jest? Co
Carry me!
To jest mój kolega tutaj jest.
pan? Ale kim pan jest? Halo?
Ja jestem uciekinierem.
Dziękujemy bardzo za obejrzenie dzisiejszego wydania Uwagi. Było bardzo niepokojąco. <laughs> A, to znowu on! To znowu on! Pomocy! Pomocy!